Mój autobus. Ale to jest taki wkurwiające dosłownie, że to szlag nie trafia. No dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, o, tu jesteście. No, widzę wasze wszystkie uśmiechnięte twarze. Uśmiechajcie się, bo ku końcowi dobiega ta seria z Bhutanu. Jestem w Paro na dworcu rano. Znaczy nie tak rano, jest tylko o 9. Niestety autobus odjeżdża o 9. I jadę do Phuentsholing na granicę. 5,5 godziny to jest dworzec, jakbyście nie wiedzieli. O, a to jest mój autobus. Tam nawet widać mój plecak. 5,5 godziny do Phuentsholing, a później jeszcze tego dnia dzisiejszego muszę się udać do Siliguri. I to jest kolejnych parę godzin, czyli razem to będzie, nie wiem, 10 godzin w autobusie. Damy radę. Czemu byśmy nie mieli dać rady? No. No i po 5 godzinach dojeżdżamy do Phuentsholing. Pan tutaj w imigracji, jak mi przedstawiał pieczątkę, powiedział, że nie ma już autobusu. No i chyba nie ma i trzeba będzie jakiś inny sposób dojazdu obczaić. A dzisiaj muszę już być tam, bo mam hotel zabukowany i ogólnie na półtora dnia, bo jutro wieczorem wyjeżdżam, czyli a jestem totalnie padnięty. Dojeżdżamy do dworca Phuentsholing na granicy. Widzimy tragarzy, którzy zaraz będą ładowali bagaże na autobusy. A tutaj już jesteśmy przy Bhutan Gate, wjeździe do kraju. No i widzimy turystów, Hindusów, którzy zmierzają w kierunku granicy i to jest taka typowa ulica właśnie Phuentsholing, prowadząca do granicy. Jest mi bardzo smutno, że wyjeżdżam z tego kraju, ale mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tutaj wrócę. No jest Bhutan Gate i w momencie jak się nią przejedzie, to wyjeżdża się z Bhutanu. No i do widzenia, Bhutanie. Do widzenia. No jedziemy już parę ładnych godzin, jest 18:30, słońce zachodzi. To jest nasz autobus. Cały dzień jestem w drodze, już dosłownie nie mogę wyrobić.
Jadę taksówką właśnie na lotnisko Bagdogra. Czeka mnie kilka dni podróżowania do Polski. Postaram się Wam dawać update z każdego miejsca, w którym będę. No i lotnisko w Bagdogrze. Tradycyjny widok, który już znam niemalże na pamięć. Jak lepiej znam Bagdogrę niż Szymany. No i witajcie w New Delhi. Pamiętacie pewnie te ręce z poprzednich filmów, z różnych wcześniejszych, jak przylatywałem przez to lotnisko. No to jestem tutaj ponownie. Idę odebrać bagaż i czas do hotelu.
When you finally got a hold of it, it's all over.
My big son is a graduation
Okay. From the university?
university in Delhi.
In Delhi.
Yes.
What is he studying?
Commerce.
Commerce. Okay.
And the second, my daughter, first year.
Oh, okay. Commerce as well?
Yeah, same.
Same.
No, arts.
Arts.
Yeah.
Okay. Dobra, no ja przyszedłem spać. W ogóle w hotelu oczywiście, tak jak zawsze tutaj w Indiach, starą pościel dostaję w większości przypadków. 4 na 5 razy to jest stara pościel i zawsze pierwsze co zrobię, to przychodzę, patrzę i szukam włosów i są włosy i nie ma żadnego komentarza, po prostu ci zmieniają tę pościel, ale to jest taki wkurwiające dosłownie, że to szlag nie trafia. Jutro muszę się budzić, o, mam rano. Dobra, pa. No i dzień dobry, dzień dobry. Jest poranek, słońce wschodzi, 5:30, nie, 6:30. I jadę na lotnisko. No, jest piękny poranek, jestem już na lotnisku. Słońce świeci, wzeszło. Lotnisko wygląda prześwietnie. Lecimy.
Nie wiem, jak oni tu mogą żyć w takim dosłownie rozpierdzielniku całym, totalnym, w takiej biurokracji. Dosłownie to jest, że trzeba tak walczyć, oni tak walczą, ja im tak współczuję, ale co wytrzymali, kurczę, przez to? Jakby była wojna, to oni by przetrwali dosłownie. Jakby oddychali tak półgębkiem tylko, żeby mniej powietrza zużywać. No. I na lotnisku sobie chodzę, żeby dojść do bramki. Jakiś mam dobry humor dzisiaj. Nie wiem, czy to powrót do domu, czy to jedzenie w McDonaldzie. No i zaraz lądujemy w Doha.
Bye bye, have a good day. Thank you.
Thank you, bye bye.
Bye bye.
No i Doha. No, szczęście mnie nie opuszcza, bo mój lot jest opóźniony o godzinę i 15 minut. Zamiast o 15:30 do 16:45 lecę do Kijowa. No, tak to jest. Ktoś się patrzy z tyłu za mną, aparat. To jest bardzo zawsze ciekawe. No i moi drodzy, jestem na Ukrainie. Do hotelu na noc. Długi dzień, kilka krajów. Ale już blisko celu. Jutro już u celu będę. No i kolejny dzień na lotnisku w Kijowie. Ostatni lot przede mną, godzina. Jestem w Warszawie. Bardzo się cieszę.
Нагадуємо, що курити та користуватися електронними пристроями для куріння заборонено.
No i Moi drodzy, jestem w Warszawie po tych kilku dniach podróży. Jest pięknie, czysto, ładnie pachnąco, słonecznie. I dzięki, że byliście ze mną przez te ostatnie miesiące. To jest ostatni odcinek z tej serii azjatyckiej w tym sezonie. Pewnie będzie więcej następnym razem. Tymczasem możecie subskrybować, lajkować, dzielić się tymi filmami, a ja będę dalej to robił. Do zobaczenia.